O, no dobra, przeszedłem tą drogę. Coś. No, to był duży kawał, muszę przyznać. Tam ta kryjówka jest tam. I usiadłem nawet dalej niż to drzewo tam, ło. Tędy przeszedłem i jakoś tu się znalazłem. No dobra, a teraz tutaj wejdę. Zawsze zobaczyć, czy nie mam być może jakichś innych tutaj miast. Net, nie wiem, chyba jestem gdzieś tak na południu. <clears throat> No, niestety niczego tu nie ma. Kurde. Widzę tu trochę... O, kwiaty. Piasek. No i tutaj ten piękny widok na morze. Dobra. A tutaj mamy... Tutaj mamy jakąś dolinę. O, ta, i widzę, że jest tam dużo węgla. Wow. Halo! Hej!
Jedzenie?
Co? Au, nie strzelaj we mnie! Teraz posmakujesz mojego ostrza.
A. A.
Chcesz zginąć?
Nie. Jesteś głodny?
Co to za pytanie? Najpierw chcesz mnie zabić, a teraz pytasz się mnie, czy jestem głodny?
Bo jestem... Bo szukałem jedzenia i myślałem, że ty jesteś jakąś krową. Czy coś.
No to...
Masz tutaj, bo...
fajnie. Dobra, o, dzięki!
Masz tutaj.
O, nareszcie sobie coś zjem. O, dziękuję, byłem tak wyczerpany.
I bardzo przepraszam, że w ciebie strzeliłem.
Dobra. Co ty w ogóle tu robisz? Ej, ej, ej.
Szukam pożywienia i myślałem, że ty jesteś krówką.
Ale tutaj? Przecież tu niczego nie ma. Szedłem tędy, rozglądałem się, żadnych zwierząt tu nie było.
Kiedyś były.
Kiedyś? Co masz na myśli?
Bo tu wojna była i wszystkie zwierzęta wyginęły.
Jaka wojna?
Krasnoludów z elfami.
A, to co ty tutaj robisz?
Mój ojciec poległ w walce.
A, przykro mi. Gdzie ty tak w ogóle mieszkasz?
Chodź, pokażę ci.
Dobra. Mam pytanie. Jesteś półelfem czy elfem?
Elfem.
A.
A co, nie widzisz po mnie?
No widzę właśnie, ale... No, dobra.
Oj, to była ciężka podróż. Masz może jakieś łóżko?
Nie. No sam zobacz. Jest dosyć wygodne. To...
O, widzę, że masz dość ładny domek, tylko że trochę taki podniszczony.
No, niestety nie miałem drewna, żeby dokończyć.
A, no, może ci pomogę nawet tutaj trochę.
Dobra, chodź do środka. Chodź do środka. Tutaj łóżko.
Te dwa pniaki to łóżko?
No.
Ach, no dobra. Dobra, jestem tak zmęczony, że zasnąłbym na czymkolwiek. Ach.
Jest dosyć wygodne.
Au, nie, nie.
O, przepraszam, o przepraszam, o przepraszam.
Au.
Dobrze się spało?
Nie, no ale trudno. No, wow, która jest godzina?
Dokładnie 1:00 w nocy.
O. O, tak w ogóle to ja Geralt jestem.
Aha.
A ty?
Ja Elson, ale mówią na mnie Adamcjusz.
Ile ty masz w ogóle lat?
12.
O.
A ty ile?
Nieważne. Jak ty w ogóle tutaj przetrwałeś?
To dopiero... Najpierw było dużo świnek, krów
No.
i różnych...
Widziałem, że masz łuk.
No, zrobiłem z drewna
A, masz coś poza tym?
i z nici.
O, siekierę masz.
Mam trochę jedzenia i kilof.
Skąd go masz?
Kilof zrobiłem, tak jak mnie ojciec uczył.
A, rozumiem. Dobra, może pójdziemy raczej. Nie widziałem tu żadnych potworów.
No, może nie będzie.
Pewnie zapach bitwy je odstraszył.
No.
Dobra.
I zwierzęta też.
No, niestety. No dobra, zbierzmy trochę drewna.
O.
A, no dobra. Drewno zebrane i akurat nastaje dzień. Pięknie tu jest.
No, pięknie. No. Dobrą okolicę sobie wybrałem.
No, poza tym, że tutaj była ta bitwa, to tak to jest tutaj dość ładnie. No dobra, ile masz drewna? Znaczy pniaków. Au.
15. Daj mi je, to przerobię na deski.
Spokojnie, też umiem to robić.
A, nauczyli cię.
No. Się było tam w paru miejscach.
Czekaj, ja zrobię drzwi.
Tu i ówdzie.
Widzę, że twój ojciec wiele cię nauczył.
No.
Uczył cię walki mieczem?
Nie. A co to miecz? Nie, nie uczył mnie.
Nie wiesz nawet, co to jest miecz?
No nie wiem.
Masz, przytrzymaj sobie. Tylko delikatnie, to jest mój ostatni miecz. Jak chcesz, mogę ci wykonać podobny.
No to wykonaj i mnie naucz. A może w zamian za...
Walczyć?
No. A może w zamian za to ja cię nauczę, jak walczyć z łukiem.
Dobra. Dobra, mi to pasuje.
To chodź.
Ja za bardzo nigdy nie strzelałem z łuku, tylko tam parę razy, ale... Dobra, trzymaj.
Naucz.
Dobra, idziemy potrenować?
No czekaj, tylko tutaj dokończę. Dobra.
No, chodź.
Ale na czym?
No gdzie? Na ziemi. Zrobię z ciebie młodego wiedźmina. Chodź, pójdźmy gdzieś, gdzie jest dość ładnie. O!
Nie chyba.
Tu jest sam raz.
Nie.
Dość płasko.
Może na kaktusach.
Tak. Najpierw chodź, potrenujemy w ogóle walkę. No dobra, odsuń się kawałek. Przygotuj się. I teraz tak.
No.
Miecz powinno się trzymać zazwyczaj, no ten jest akurat jednoręczny, więc jednej ręce.
No.
Dobra. Teraz ustaw się dokładnie przodem do mnie.
No.
Dobra. Teraz spróbuj mnie zaatakować. No dobra. Co by tu teraz się nauczyć? Dobra, może spróbujmy taką początkującą walkę. Co ty na to?
Dobra.
Dobra.
Au, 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 au.
Co jest?
Moja ręka.
Nie, chyba nic...
Au, o, wypadł mi miecz.
Podnieś go. Chyba nic ci nie jest, nie?
Au. Dobra. No, nic mi nie jest. Dobra.
Dobra, dobra. Na razie na tym skończymy.
No, teraz nauczyć cię, jak strzelać łukiem.
No dobra.
Masz tutaj łuk
Dobra, dzięki.
i kilka strzał.
Dobra. I co teraz?
Więc najpierw wymierz, gdzie masz strzelać.
Dobra. Cześć, spróbuję w kaktusa.
Dobra.
Dobra, teraz spróbuję naciągnąć. Dobra.
O, trafiłeś.
Szarża. Ach.
Dobrze, a teraz bierz te strzały swoje.
Dobra. Czekaj, jeszcze 4.
Jeszcze tam u góry są.
Ach, dobra, proszę. O, dawno nie trenowałem.
Nie, zatrzymaj. Zatrzymaj sobie.
Tak? Dobra, dzięki. Dobra. Może dokończmy budowę domu.
No, to chodź.
Dobra. No. Dom wygląda już naprawdę ładnie. Porządnie. W końcu skończony.
No. I dorobiłem twoje łóżko.
Ej, a co tutaj miało być?
Taki pokój jeden, ale mi nie wyszedł za bardzo.
Potem go wybudujemy. Co ty na to?
No.
Ale jeszcze teraz czas potrenować miecz.
Może jeszcze nie... No właśnie to chciałem powiedzieć.
No właśnie, nigdy nie wiadomo, co może się wydarzyć. Chodź.
Au.
Wiem, trzeba tam jakieś schody chyba wybudować.
Moja noga.
Tak mi się wydaje.
No to potem. Tak potem.
No, potem, potem. Najpierw musimy trochę potrenować jeszcze.
Zasadzę kilka drzewek, żeby mieć zapasy drewna potem.
O, właśnie, przydadzą się. No, kiedyś się było niby zielarzem. Dobra.
No.
<clears throat>
Ja tam więcej wiem, bo jestem elfem. Dobra.
No, u was to jest praktycznie normalne. No dobra, spróbujmy jeszcze raz zawalczyć. Co ty na to?
No gdzie ty? Dobra.
A może tym razem wszystkim. Łukiem i mieczem.
Ale nie za mocno.
Dobra. Postaram się.
Dobra. Najpierw z łuku, ale ze swoich miejsc, żeby był celowy.
Tak. Nie, można się poruszać. Będzie trudniej.
No dobra.
Trzeba nauczyć się strzelać w ruchome cele.
Dobra, to... Dobra. Au.
Au! Ha. Nie tak łatwo jest trafić Wiedźmina, co? Ała. I co to za jakaś szarża?
<laughs> Tak też można. Tylko... Au, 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 au. Au, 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 au.
Żyjesz? Ej, co to? To było wykorzystanie sytuacji. No dobra, pozbierajmy strzały.
O, dobra.
Aj, kurde.
A. O, sorry.
Mi zostało 26 strzał.
Ile masz? To masz tutaj jeszcze.
O. Dzięki. I twoje 11.
A weź sobie, bo ja mam dużo.
Tak? No dobra, przydadzą się zawsze.
O, noc się zbliża.
O, zaczyna się ściemniać. Dobra, to połóżmy się, no i rano chyba zaczniemy dalej budować.
No to chodź. No.
No dobra.
No dobra, chyba trzeba iść spać.
<clears throat> A wiesz, jak się robi pochodnie? Bo chyba taka jedna to nie wystarczy tutaj.
No wiem, potrzebny jest węgiel i trochę...
To może pójdziemy po niego.
Jutro, dzisiaj jest już naprawdę późno.
A, dobra. A skąd się tutaj w ogóle wziąłeś?
Ja szukam miast. Widziałeś tu jakieś w okolicy?
Po tej wojnie nie. Wszystko zostało spalone. Tylko jakąś...
Kurna.
Jak?
Bardzo chciałem znaleźć obojętnie jakie miasto, żeby mieć chociaż kontakt. Bo zostawiłem swoich dwóch przyjaciół tam. No i przyjaciółkę.
Może znajdziemy kiedyś. Mhm.
No dobra.
Zimno coś jest.
No, może rozpal w piecu.
Poczekaj, pójdę po jakieś drewno.
Dobra. To jest naprawdę dziwne miejsce. Coś mi tutaj nie pasuje.